Siema, siema moi drodzy. Dzisiaj mam zamiar trochę przedziałać głowicą moją. Ostatnio trochę pracowała, nawet się fajnie sprawdzało. Wszystko oprócz tego palucha. On się tam pogiął zaraz na początku. Tu mi chyba drzewo jakieś się przewróciło i po prostu tego palucha mi pogięło. Także na razie generalnie będę wycinał takie grubszy drzewostan. Także ten paluch, obejdę się bez tego palucha, wykręcam go po prostu fizycznie tutaj z tego miejsca i będziemy pracowali bez. Tutaj jeszcze to wgniecenie sobie muszę naprawić, chyba sobie to po prostu, nie wiem, czy tę śrubę tutaj wyrwało po tym, jak się to drzewo przewróciło. Generalnie ogarniam maszynkę do porządku i lecimy z tematem. No dobra, maszynka zreperowana, wyciągnąłem tego palucha, tutaj wkręciłem śrubę, także ta blacha się wyprostowała. No i na razie musi tak chodzić. A mówię, mam już patent, mam już pomysł, żeby to przerobić, także w wolnej chwili się tym zajmiemy. Po prostu myślałem tutaj, bo generalnie te drzewa tutaj nie mają zaparcia u góry, nie? Jak dociskamy tym paluchem, to ten paluch je po prostu tak przewraca. I tutaj sobie zrobimy taką po prostu jeszcze, jakby to powiedzieć, takie podtrzymanie, żeby te drzewa tutaj były podtrzymywane troszeczkę wyżej i wtedy ten paluch zrobimy po prostu jako płaskownik zwykły i myślę, że to się powinno bardziej sprawdzać. Ale nic, nie o tym, także co, i lecimy na miejsce. Ten mąż jest jeszcze do wymiany, bo to z ostrówka jaki wziąłem i on tutaj na zakuciu trochę się poci. No i dobra, głowica tam wywieziona. Będziemy atakować ten lasek. Może nie cały, zobacz jak to będzie szło. Generalnie to jest urobek z ostatniej akcji. Pewnie stali widzowie pamiętają, tam w Waryńskim jeszcze sobie działałem. Był taki olszynowy lasek, można by powiedzieć, i tam go dookoła tak okrzesałem i został taki środek, ja wiem, z 10 arów. Także ostatnio właśnie sobie dokończyłem już całkowicie tamto miejsce. Także mam teraz tam już fajne puste pole. No, a tutaj mamy takie sosenki, brzozy. Także myślę, że spokojnie to powinno iść. Już wam pokazuję urobek z ostatniej akcji. Na początku pracowałem bez okrzesywania. No i dobra, moi drodzy, nawet że to w miarę idzie. Te brzozy są takie trochę paskudne do tego okrzesywania, bo mają cienkie te takie te gałązki i one się nie chcą wyłamywać. A poza tym maszynka sobie w miarę dobrze radzi.
Tyle mam tego urobku. No i co, jak mamy coś skrzywionego, na przykład, o zobaczcie, tu jak jest skrzywiona ta brzoza, to po prostu nie idzie tego okrzesać, bo nóż się wbija nam, wiecie, w tą krzywiznę. Nóż idzie prosto i się wbija, albo tutaj, nie? Jest skrzywiona i prawda, już wyżej tego nie dam rady okrzesać. Natomiast co? Tutaj jest materiał, który się udało przejechać. No widzicie, no ta sosna w miarę się obłamuje, w miarę przyzwoicie. Natomiast ta brzoza, no zostają, widzicie, takie kawałeczki, nie? No, ale poza tym ogólnie co, jest w porządku. No tu są te czubki wszystkie i te, co mi się nie udało okrzesać, natomiast tutaj mamy materiał taki w miarę obrobiony. Teraz sobie zacząłem już tamtą kubkę robić. No i co, kawałek już poszedł. Dobra, stawiam wam tu gdzieś kamerę, może na łyżce, tak że będzie daleko i coś tam będziecie mogli zaobserwować całokształt tej pracy. Co za kamera. Teraz widać?
No dobra, moi drodzy, nie wiem, ile tam się nagrało, ale pewnie niewiele. Teraz podładowałem kamerę i co? Zaraz wam tutaj nagram tą końcówkę, jak idzie. Tu już wszystko ogarnięte, to jedno zostawiłem, chociaż pewnie by to ucięło. Takie najgrubsze uciąłem. Znaczy nie było z tym jakichś tam problemów wielkich, żeby to przecięło. Ale zaraz wam powiem, dlaczego tego nie próbowałem uciąć. Z tego względu, że maszynka się trochę sypie. Już wam pokazuję. Widzicie? Ta szczęka się troszeczkę odchyliła do tyłu. Widać to po mocowaniu siłownika. Na tej rurze nie ma żadnego śladu, że to się jakoś przesunęło, ale ona jest na tyle wysoka, że zrekompensowała. Najbardziej widać właśnie po tym elemencie, po tym łączniku, nie? Jak on jest tutaj wywinięty do tyłu. Mam kilka, nie wiem dokładnie, w którym momencie to się stało, czy to tutaj, czy gdzieś indziej, ale mam kilka spekulacji, dlaczego tak się stało. Pierwsza teoria spiskowa jest taka, że tam wąż miałem, no dokręcałem go już chyba 3 razy i dalej za każdym razem jest luźny. No teraz go już tak dokręciłem fest, także widzę, że tam się nic nie leje. Tamten zasilanie tego cylindra było troszeczkę luźne i w momencie, jak maszyna dostawała obciążenie, to wiecie, ten tłok nie pchał tego, nie? Tylko pchały te. I może, wiecie, jak tutaj nie było siły na to górne ramię, to się to wygięło. Druga teoria jest taka, że tutaj widzicie, generalnie jest mniejsza powierzchnia niż tutaj. I to ramię sobie pewnie mogła być taka sytuacja, że to ramię sobie wchodzi w drzewo, natomiast tutaj mamy większą powierzchnię tego i to po prostu bardziej obciążało, nie? No. Aczkolwiek wiecie, no to drzewo tutaj się może zawsze odgiąć, nie? Także, no nie wiem, generalnie stało się jak się stało. Jest to odgięte, teraz nie mam za bardzo pomysłu, jak to wyprostować, ale chyba sobie po prostu zamknę tą szczękę i się zaprę o ten element jakoś, no nie wiem. Ciężka sprawa teraz będzie, jak to ugryźć. Ale no jakoś to trzeba będzie ogarnąć i chyba tu sobie po prostu całkiem zamknę tą powierzchnię jakąś blachą, żeby tu już Ciężko powiedzieć. No może być tak, że to już po prostu się odgięło, ile się miało odgiąć i więcej nie pójdzie i będzie w porządku, aczkolwiek no tak, tam się na pewno ten sworzeń wygiął. No na razie pracuję, ale mówię, no taki trochę niesmak jest z tej mojej pracy. No, poza tym więcej grzechów nie pamiętam. Ten nóż, powiem wam, że nie ma żadnego problemu z nim, że to się szczępi czy coś. Także tak to na obecną chwilę wygląda. No, te dęby zostają. Nie, one mi na razie nie przeszkadzają, nie będę ich usuwał. Ta olszyna też zostaje. Także będzie tutaj taki malutki zagajniczek. A tam to wiadomo, idzie do wycięcia. Także co, stawiam wam gdzieś kamerę i sobie jeszcze zobaczycie. Na koniec sobie to już z rywakiem podciągnę. Tylko tak, muszę teraz jeszcze jechać po paliwo do domu, bo mam troszeczkę za mało. Ale to akurat sobie to ściągniemy. I sobie przyjadę New Hollandem i zaatakujemy z New Hollanda paliwo. Także co, stawiam gdzieś kamerę, nie wiem gdzie, nie mam za bardzo, nie mam statywu. Nie mam tu was za bardzo gdzie postawić. A dobra, tu was postawię i sobie będziecie w miarę wszystko widzieli. No, także tak to idzie, moi drodzy.
No i dobra, jedziemy z tematem. Zrywak zapięty. Już tutaj sobie ten pasek wyrwałem. No, powiem wam, że elegancko tutaj to idzie. Powiem, w piasku to naprawdę nie ma z tym najmniejszego problemu. Wywożę to wszystko. Tu mam taki kompostownik niedaleko. Także będzie sobie to przegniwało powoli. Te grubsze zebrałem, ten zrąb, jakby to powiedzieć. Natomiast to cała ta reszta, taka drobnica, to zostawiam. Z tym sobie talerzówka spokojnie poradzi. I delikatnie tą ziemię ubogaci. I co? Myślałem trochę nad tą awarią. I co wymyśliłem? Naprawię to. Już wiem, gdzie generalnie błąd popełniłem przy konstruowaniu tego. Odetniemy sobie po prostu ten element całkowicie. I a skąd to kapie? Co to kapie? Tu? Nie, woda. Odetniemy sobie tą blachę całkowicie. To ramię przywiążę jakoś, przytwierdzę do tamtej strony. Wyprostuję to. I tutaj mniej więcej w tym miejscu dam takie blaszyska, powiedzmy z centymetr, 20 mm, coś takiego. Tylko nie ustawione tak, bo to nic nie daje, tylko w ten sposób. Tutaj na pewno jedno i gdzieś tutaj na samym połowie powiedzmy drugie. Tak, żeby to wiązało w drugą stronę. Następnie tutaj sobie tą całą przestrzeń zamkniemy, tak żeby też to wzmocnić na takie odginanie.
No i żeby to się też nie, to ramię, żeby się nie wrzynało, nie, w to drewno, żeby obydwa ramiona pracowały tak samo. No i myślę, że powinno być ok. No tutaj na pewno z tą rurą się tam wiele nie stało, bo to jest przesunięcie dosłownie, ja wiem, no może tu jest centymetr przesunięcia, nie więcej. No to powiedzmy z tej strony będzie ile? 5 mm. Powiedzmy po tej stronie, także z tym się nie powinno nic wydarzyć. Zobaczymy, no. Myślę, że jak to wyprostujemy, to sworzeń też tam się delikatnie podprostuje. A jak nie, to się go po prostu wymieni. Utnie się go tu i się go wybije i go wymienimy. No, także taki jest plan na naprawę tego. Dobra, a tymczasem co, jadę to wywieźć, bo fajnie to w miarę idzie. Później tak objeżdżam sobie na tamtą stronę, porobię porządek z tym drewnem. Te wszystkie takie, ten zrąb sobie gdzieś tam odłożę na inną kubkę. No i myślę, że z 2-3 kursy i tutaj powinien być temat ogarnięty. Także działam. No, tu mam taki róg pola, on jest generalnie taki z klina i tak źle się tutaj uprawia, dlatego go przeznaczyłem właśnie na taki ala kompostownik. Jak się więcej uzbiera, to sobie to podgarniemy wszystko na jedną kupę i sobie tu będzie w spokoju gniło. Będzie za 20 lat próchnica, jak ta lala. Dobra, działa.
No i dobra, moi drodzy, zrobione. Generalnie tyle tego urobku dzisiaj wyrobiłem, takiego w miarę przyzwoitego. No a reszta to wiadomo są te czubki i te elementy, które się nie dało okrzesać. No, także jak na jeden dzień to chyba w porządku. Powiecie, że brzydko to jest zrobione, nierówno i dużo resztek, ale generalnie, tak jak mówię, talerzówka sobie z tym poradzi. Mi to nie przeszkadza. Wolę, żeby tej materii tutaj organicznej zostało troszeczkę więcej. Tutaj były, widzicie, takie sterty starych korzeni sprzed, ja wiem, 5 lat nie więcej. No i zobaczcie, jak to fajnie już przegniło. Praktycznie tutaj nie ma czego zbierać, nie? Jak tu jeszcze talerzówka przejedzie po tym, to naprawdę to się rozsypuje. To się w rękach rozsypuje, także spoko. No wiadomo, te takie większe jeszcze sobie zaraz przejdę i pozbieram ręcznie. Natomiast większość już jest przegnitego tego materiału. No, tak to wyszło, także trzeba tu będzie wpaść teraz z piłą i jeszcze to troszeczkę ucywilizować. No i generalnie na przyszłość, znaczy na przyszłość, to jest temat tegoroczny. W tym roku tu będę jakoś chciał zrobić, żeby jeszcze ten temat przeróbki tego drewna jakoś tak ogarnąć, ucywilizować. Myślałem nad tym rębakiem takim, co tnie drzewo, tylko na takie, nie wiem jak on się nazywa, na takie dłuższe kawałki, nie? Żeby tak z 20-30 centymetrów takie kawałeczki ciął. No nie wiem, to generalnie jeszcze się nad tym zastanowię. No bo to wszystko generalnie, jak widziałem te filmy, przynajmniej propagandowe, to takiej grubości wszystko by mogło być bezpośrednio przetworzone, nie? Nawet wydaje mi się, że z tymi gałęziami. Chociaż czy to by docięło, to nie wiadomo. Natomiast tutaj nie wiem, albo piła, albo pomyślimy nad jakąś piło łuparką. Ale to nie wiem, czy to się wyrobi z tym wszystkim. No i co, jak wzrosła wydajność ścinki, to też myślałem tą przyczepę moją przerobić na taką bardziej zrywkową. Znaczy <laughs> zrywkową. Myślałem kłonnicę dołożyć, delikatnie burty podwyższyć z 10 cm i wstawić 6 kłonnic takich wysuwanych hydraulicznie, nie? Czyli jak mamy tutaj powiedzmy słupek burty byśmy mieli, to w środku by był siłownik i wysuwałoby nam się to, no mniej więcej ile, no nie jest 100%, ale z 50 cm spokojnie mogłaby się taka kłonnica wysuwać, nie? Do góry. Wtedy byśmy sobie mogli spokojnie dużo więcej tego materiału załadować.
Dobra. Moi drodzy, wywożę to, zjeżdżam tymi gratami na bazę. I cóż, no fajnie, że się to udało zrobić, bo na jutro mam już troszeczkę inne plany. Tak żeby mi to trochę kolidowało, a tak to może nawet się uda tą wadę fabryczną naprawić. Także zobaczymy, jak to tam pójdzie. Nie no, na pewno muszę to zrobić, bo jak będę miał koparkę na bazie, to trzeba będzie z tym podziałać. No, dobra, tyle chyba na razie. I cóż, do następnego. Trzymajcie się, cześć.